Wydawnictwo Esprit przedstawia książkę kardynała Gerharda Müllera Jedność wiary. Odpowiedzialność Rzymu za Kościół powszechny. W sporze o interpretację posynodalnej adhortacji apostolskiej Amoris Laetitia wciąż pojawia się pytanie, czy papież może zmienić obowiązującą doktrynę katolicką, jeżeli jest ona zdefiniowana de fide divina et catholica, a zatem stanowi przedmiot objawionej wiary boskiej i katolickiej. Za pomocą takiej formuły oddaje się zarówno Boże pochodzenie danej prawdy, jak i fakt, że została wyraźnie podana do wierzenia przez Najwyższe Magisterium Kościoła. Istnieją również poważne wątpliwości odnośnie do procedur formalnych. Czy charakter wiążący może mieć list z potwierdzeniem aprobaty Ojca Świętego dla duszpasterskich wskazówek lokalnego zgromadzenia biskupów opublikowany w aktach Stolicy Apostolskiej, zwłaszcza że nie zawiera on żadnej wykładni dogmatycznej? Wyraźne stwierdzenie, że katolik, który znajduje się w stanie grzechu ciężkiego, może godnie przyjmować Komunię Świętą, zakrawałoby na herezję. Można tylko pytać, czy dana osoba żyje w grzechu ciężkim, czy nie. W razie wątpliwości nie odmawiać jej pomocy sakramentu pokuty. Pozwolę sobie na ironiczne spostrzeżenie, że wraz z nastaniem nowego papieża dokonała się cudowna wymiana. Ci sami, którzy odrzucali wszelkie wskazania Watykanu, ujawniając gwałtowny antypapieski resentyment, prześcigają się teraz w demonstrowaniu ultrapapalizmu, którego pozazdrościliby im maksymaliści z czasów Watykanum pierwszego. Obawiam się, że oba skrajne obozy nie są świadome, co mówi o papiestwie, a przede wszystkim czego o nim nie mówi wiara katolicka. Odpowiem waszej eminencji, sięgając do oświadczenia, które napisałem dla pewnego dziennika katolickiego. czwartego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku papież Pius dziewiąty wysłał do episkopatu Niemiec ważny list apostolski. Oznajmił w nim uroczyście, że biskupi niemieccy uznali dogmat o nieomylności i prymacie jurysdykcyjnym papieża za całkowicie zgodny z definicjami Soboru Watykańskiego pierwszego. Korespondencję poprzedziła depesza cyrkularna kanclerza Niemiec Bismarcka, w której za pomocą przerażająco błędnej interpretacji prymatu papieskiego próbował on usprawiedliwić brutalne prześladowania niemieckich katolików w ramach tak zwanego Kulturkampfu. Zgodnie ze słowami Ojca Świętego, biskupi, odpowiadając Bismarckowi, wyjaśnili przejrzyście, że w atakowanych orzeczeniach nie ma niczego nowego lub czegoś, co dokonywałoby zmiany w dawnych stosunkach i co mogłoby dostarczyć komuś pozoru dla powodowania wstrząsu w Kościele.
Do zrozumienia tych wydarzeń potrzebna jest jednak znajomość duchowych korzeni niemieckiego kanclerza i nacjonalistycznych wojowników Kulturkampfu. Choć wyrzekli się oni już religijnych treści reformacji, trwali w przekonaniu, że papież i sobór przedkładają swoje nauczanie ponad Słowo Boże, zagrażają bezpośredniej relacji wiary i sumienia chrześcijanina z Bogiem oraz jako ciało obce stają między obywatelem a państwem, choć skądinąd właśnie to ostatnie uzurpowało sobie prawo do władzy totalnej, niezależnej nawet od naturalnych zasad moralnych. Porównywalny charakter do Kulturkampfu Bismarcka miała walka liberałów z Kościołem we Włoszech, prowadzona pod pretekstem zwalczania niewiary a klerykalizmu. W działaniach rządu Emila Combesa, notabene byłego kleryka seminarium, który poprzez ustawę o rozdziale kościołów i państwa podniósł laicyzm do rangi ideologii państwowej we Francji, odnajdujemy te same liberalne motywy walki z nadprzyrodzonym objawieniem jako źródłem chrześcijaństwa. W imię wolności religii liberalne rzekomo państwo domagało się najwyższej władzy również nad osądem prawdy swoich mieszkańców. Bóg jako autorytet stojący ponad prawem państwowym zagradza drogę do zdobycia władzy nad świadomością i przekonaniami rządzonych. Odnośnie do tego tematu mogę tylko polecić książkę Manuela Borutty Antykatolicyzm, Niemcy i Włochy w dobie europejskiego Kulturkampfu. Opisuje ona wewnętrzną sprzeczność liberalizmu, który z jednej strony walczył o wolność, a z drugiej uzurpował sobie monopol na prawdę. Dla jego zwolenników nie podlegało dyskusji, że papież, powołując się na swój autorytet w sposób arbitralny, przedkłada Kościołowi, a tym samym obcym obywatelom do wierzenia prawdy, których nieprzyjęcie skutkuje ekskomuniką, a nawet utratą życia wiecznego. W reakcji na całkowicie nieadekwatną interpretację pełni władzy duchowej jako absolutnej suwerenności papieża wobec wspólnoty wierzących i prawa do żądania absolutnego posłuszeństwa niemieccy biskupi podkreślają niezmienność ustroju Kościoła, który we wszystkich istotnych aspektach zasadza się na nakazie Boga i dlatego nie podlega żadnej ludzkiej samowoli. Wynika z tego, że urząd nauczycielski Kościoła związany jest treścią Pisma Świętego i tradycji oraz wcześniejszymi wypowiedziami doktrynalnymi magisterium. Duchowa władza urzędu nauczycielskiego przejawia się w tym, że może on w wolności, bez ingerencji jakiejkolwiek władzy doczesnej, wolność religii, domagać się posłuszeństwa wiernych treściom objawienia, nieomylność. Odzwierciedla to zależną i służebną rolę papieża oraz biskupów wobec Słowa Bożego w jego historycznej obecności i pełni w Jezusie Chrystusie wcielonym Słowie. To Chrystus jest jedynym mistrzem, który głosi nam słowa życia wiecznego, a Piotr, apostołowie i wszyscy ochrzczeni są Jego uczniami, dla siebie nawzajem braćmi i siostrami, dziećmi jednego Ojca w niebie.
Nie przeszkadza to jednak w żaden sposób wybraniu przez Jezusa niektórych spośród naśladowców na apostołów oraz udzielenie im władzy nauczania i przewodzenia. Zostało im przekazane słowo jednania, misja działania w imieniu Chrystusa i Boga Ojca dla zbawienia świata. Zmartwychwstały Pan, któremu dana jest wszelka władza w niebie i na ziemi, posyła na cały świat apostołów, a poprzez nich także ich następców na urzędzie biskupim z następcą Piotra papieżem na czele, aby czynili uczniami wszystkich, którzy uwierzą, i chrzcili ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Swoje słowa Chrystus ogłasza treścią i kryterium nauczania apostołów i Kościoła, wzywając ich, by uczyli ludzi zachowywać wszystko, co im przykazał. Na tym bowiem polega pewność wiary chrześcijańskiej, że ludzkie słowo apostołów, a następnie biskupów, jest w rzeczywistości boskim słowem zbawienia, które przechodzi przez pośrednika człowieka, ale od niego nie pochodzi. Innymi słowy, zgodnie z terminologią przyjętą od drugiego wieku, od czasów świętego Ireneusza z Lyonu, treść objawienia jest zapośredniczona przez Pismo Święte i tradycję apostolską, której elementem jest również formalny autorytet świadków i głosicieli objawienia. Na tym polega magisterium papieża i biskupów. Odpowiadając na reformacyjną zasadę sola scriptura, definiującą Biblię zarówno jako zasadę treści, jak i formalną zasadę pewności wiary, Sobór Trydencki podkreśla, że Święta Matka Kościół, do którego należy wydanie sądu o prawdziwym znaczeniu i wyjaśnianiu Pisma Świętego, nigdy nie będzie go pojmował i wyjaśniał inaczej, jak zgodnie z jednomyślnym przekonaniem ojców. Do tej fundamentalnej hermeneutyki katolicyzmu nawiązuje Watykanum drugie, stwierdzając, urząd nauczycielski nie jest ponad Słowem Bożym, lecz jemu służy, nauczając tylko tego, co zostało przekazane. Z rozkazu Bożego i przy pomocy Ducha Świętego słucha on pobożnie Słowa Bożego, święcie go strzeże i wiernie wyjaśnia. I wszystko, co podaje do wierzenia, jako objawione przez Boga, czerpie z tego jednego depozytu wiary. Panuje powszechna zgoda co do tego, że Pismo Święte jest Słowem Bożym i je zawiera. Ponieważ jednak zostało przekazane w języku ludzkim, nie posiada samo w sobie tej jednoznaczności przekazu, jaką przypisują mu protestanci. Potrzebna jest interpretacja dokonana przez człowieka, nauczyciela wiary z upoważnienia Ducha Świętego, który reprezentuje również jego autorytet wobec słuchaczy Słowa Bożego poprzez ludzkie słowa i decyzje.
Decydować nie może osąd prawdy pojedynczego chrześcijanina, ponieważ objawienie zostało powierzone Kościołowi jako całości. Dlatego urząd nauczycielski jest istotnym elementem jego misji. Przekazywanie wiernym oraz potencjalnym słuchaczom Ewangelii jednoczącego i autentycznego Słowa Bożego w niezmienionej i niezafałszowanej postaci aż do skończenia świata jest możliwe wyłącznie za pomocą żywego magisterium papieża oraz biskupów. Akt wiary odnosi się do Boga, w którego istotnie wierzymy, którego w wierze obdarzamy nieograniczonym zaufaniem i do którego decydujemy się przylgnąć, uwierzywszy w Jego obecność w trzech osobach oraz akt wcielenia. Sformułowania, za pomocą których wyznajemy Boga, zasadniczy obiekt wiary jako treści i aktu w ludzkich słowach credo, świadczymy o Nim oraz bronimy wiary przed błędami, zmieniają się w związku z tym w czasie. Przyczynę tego stanu rzeczy jasno wskazuje święty Tomasz z Akwinu. Akt zaś naszej wiary nie dotyczy ostatecznie sposobu wysłowienia, lecz rzeczy samej. Ponieważ nauczanie apostołów i Kościoła stanowi Słowo Boże przekazywane w słowie ludzkim, analogicznie do duchowego rozwoju ludzkości pod kierownictwem Ducha Świętego przebiega również rozwój i formowanie Słowa Bożego w świadomości wiary Kościoła. Zarówno pojedynczy chrześcijanin w osobistej historii wiary, jak i Kościół jako całość postępuje zatem w intelektualnym poznawaniu i duchowym pojmowaniu zbawczych prawd. Tradycja ta, wywodząca się od apostołów, rozwija się w Kościele pod opieką Ducha Świętego. Wzrasta bowiem zrozumienie tak rzeczy, jak słów przekazywanych już to dzięki kontemplacji oraz dociekaniu wiernych, którzy je rozważają w sercu swoim, już też dzięki głębokiemu, doświadczalnemu pojmowaniu spraw duchowych, już znowu dzięki nauczaniu tych, którzy wraz z sukcesją biskupią otrzymali niezawodny charyzmat prawdy. Albowiem Kościół z biegiem wieków dąży stale do pełni prawdy Bożej, aż wypełnią się w nim słowa Boże. Jednak ta historia dogmatów nie przynosi nam zasadniczo nowych treści wiary, ponieważ objawienie osiągnęło absolutny punkt szczytowy i całą pełnię w Chrystusie. Stwierdzenie Soboru Nicejskiego i kolejnych soborów o bóstwie Chrystusa jako współistotnego Ojcu i Duchowi Świętemu są tylko precyzyjnym ujęciem językowym wyznawanego przez pierwotny Kościół i jasno poświadczonego w Piśmie Świętym faktu, że w wymiarze swojej boskiej preegzystencji Jezus jest Synem odwiecznego Ojca. Jest to przykład homogenicznej ewolucji dogmatu, w trakcie której dogmat pewnie wyraża i wyjaśnia Słowo Boże w wyznawaniu wiary Kościoła.
Jeżeli jednak pod wpływem oświeceniowego racjonalizmu, z góry uznającego wcielenie za akt niemożliwy pod względem metafizycznym i etycznym, Jezusa aktualizuje się jako uosobienie naszej świadomości Boga oraz ukazuje nowoczesnemu człowiekowi wyłącznie jako wzór moralności i relacji społecznych, zgodny oczywiście z ideałami racjonalizmu, to mamy w tej dziedzinie do czynienia nie z ewolucją dogmatu, lecz z zafałszowaniem prawdy objawionej, a tym samym dekonstrukcją dogmatu chrystologicznego jako takiego. Na papieżu, przewodniczącym Urzędu Nauczycielskiego Biskupów i zasadzie jedności Kościoła w prawdzie spoczywa zadanie zachowywania całej prawdy objawienia przy formułowaniu nowych wersji symbolu wiary służących jego aktualizacji. Nie wolno mu niczego dodawać do objawienia dostępnego dla nas w piśmie i tradycji, ani zmieniać treści dotychczasowych definicji dogmatycznych. W pewnych okolicznościach ma jednak prawo i obowiązek nadawania wyznawaniu wiary nowego brzmienia, nowa editio symboli, jak to ujmuje święty Tomasz z Akwinu, aby zapewnić jedność wiary i Kościoła. Nauka Chrystusa i apostołów wyczerpująco wyjaśnia prawdę wiary. Ponieważ jednak przewrotni ludzie na swoją zgubę przekręcają naukę apostolską, inne nauki i pisma, jak to czytamy u Piotra, dlatego z biegiem czasu wobec powstających błędów wyjaśnianie wiary stało się koniecznością. Magisterium opiera się na oświeconym przez Ducha Świętego zmyśle wiary ludu Bożego, wszystkich wiernych pod przewodnictwem pasterza, ale także na dorobku teologów. Bez teologicznego gruntu przygotowanego przez świętego Atanazego i ojców kapadockich niemożliwe byłoby ani sformułowanie nicejskiego wyznania wiary, ani jego obrona i doprecyzowanie na kolejnych soborach, tak samo jak bez pracy najwybitniejszych teologów epoki nie ukazywałyby się dekrety Tridentium. Sobór Watykański drugi, głosząc wierny i pełny przekaz objawienia przez Urząd Nauczycielski na mocy charyzmatu i nieomylności papieża oraz soborów, nie zapomina dodać, zgodnie ze swym urzędem i powagą sprawy, papież i biskupi pilnie dokładają starań, stosując odpowiednie środki, aby badać je jak należy i w sposób odpowiedni wyrażać, żadnego natomiast nowego objawienia publicznego, które by należało do boskiego depozytu wiary, nie otrzymują. Żywa wiara jako akt i treść nie może być jednak sprowadzana do zdefiniowanych prawd. Chrześcijanin nie wierzy bowiem w dogmaty, lecz w Boga, w słowie Jego samoudzielenia się w łasce i prawdzie. Przypomina to sytuację kierowcy, który nie myli celu podróży z miejscowościami pojawiającymi się na drogowskazach, ale nie oddziela od siebie drogi i celu. Dogmaty należy zawsze odczytywać w szerszej perspektywie pełni Słowa Bożego, źródła naszego poznania Boga.
Studiowanie historii dogmatów Kościoła nie zastępuje więc zgłębiania Pisma oraz wypowiedzi ojców i nauczycieli Kościoła. Nikt jednak nie zdołałby poruszyć strun skrzypiec, gdyby ten instrument nie posiadał pudła rezonansowego, dlatego katolik nie może odrzucić ukształtowanego nauczania Kościoła, powracając do rzekomo czystego nauczania Pisma. W ten sposób albo rozczłonkowalibyśmy doktrynę Kościoła, albo ułożyli ją na nowo. Tak na przykład przypowieść o synu marnotrawnym nie stanowi katechetycznej opowieści o materii, żalu za grzechy, spowiedzi, zadośćuczynieniu i formie, rozgrzeszenie udzielane przez kapłana, sakramentu pokuty, z której można by wysnuć wniosek, że do spowiedzi syna nie doszło. W związku z czym i my nie musimy wyjawiać naszych grzechów na sakramentalnym sądzie. Takie przeciwstawianie Pisma nauce Kościoła oznaczałoby poważną manipulację słowem Chrystusa, który przecież powierzył apostołom z Piotrem na czele wierne zachowywanie całego depozytu wiary. Musimy stale czerpać ze źródeł, ale nie możemy ani tamować rzeki historii objawienia i wiary, ani zmuszać wody, by zaczęła płynąć pod górę. Papież został postawiony przez Chrystusa na czele apostołów jako ich widzialna głowa, a tym samym trwała i widzialna zasada i fundament jedności i wspólnoty. Odnosi się to w szczególności do nauczania Kościoła, ale także do zarządzania jego środkami łaski w postaci sakramentów. W nauce o komunii pod dwiema postaciami i o komunii dzieci Tridentinum stwierdza, że Kościół posiada władzę zmieniania zewnętrznych obrzędów sakramentalnych, ale odmawia mu prawa do ingerowania w istotę sakramentów. Skoro Sobór Trydencki w kanonach o Najświętszym Sakramencie Pokuty określa, że koniecznym elementem sakramentu pokuty są trzy akty penitenta, skrucha połączona z postanowieniem, by już więcej nie grzeszyć, spowiedź i zadośćuczynienie, to tą nauką związani są również przyszli papieże i biskupi. Nie mogą oni dowolnie szafować sakramentalnym rozgrzeszeniem czy przyznawać kapłanom władzy udzielania odpuszczania grzechów, których przystępujący do sakramentu nie żałuje lub których nie zamierza zaniechać. Żaden człowiek nie może przezwyciężyć wewnętrznej sprzeczności pomiędzy działaniem sakramentu, czyli nawiązaniem nowej wspólnoty życia z Chrystusem w wierze, nadziei i miłości, a brakiem odpowiedniej dyspozycji penitenta. Nie może tego uczynić również papież ani sobór, bo nie posiada takiej władzy. Nie mógłby jej zresztą otrzymać, gdyż Bóg nigdy nie nakazuje człowiekowi uczynić czegoś, co jest sprzeczne samo w sobie, a także sprzeczne z jego wolą.
Należy przy tym pamiętać, że przedmiotem wiary boskiej i katolickiej są wyłącznie definicje dogmatyczne. Doktrynalne wypowiedzi Kościoła mają różną wagę, w związku z czym wymaga się w odniesieniu do nich różnego stopnia posłuszeństwa, odpowiednio do ich teologicznego stopnia pewności. I na odwrót oczywiste jest, że ani papież, ani biskup nie mogą od nikogo żądać, by nauczał lub działał w sprzeczności z naturalnym prawem moralnym. Żaden człowiek nie może być zmuszany do postępowania wbrew własnemu sumieniu, nawet gdyby było to sumienie błędne. Posłuszeństwo wiernych wobec zwierzchników kościelnych nie jest zatem posłuszeństwem absolutnym, a zwierzchnik nie może się takiej uległości domagać, ponieważ i on, i członek jego trzody są synami tego samego ojca i uczniami tego samego nauczyciela. Trudniej jest nauczać niż narzucać, bo wiąże się to z większą odpowiedzialnością wobec Boga. Również w Kościele, a może zwłaszcza w nim, obowiązuje zasada: trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Odnosząc się do zasady absolutnego posłuszeństwa w pruskim wojsku i państwie, biskupi niemieccy oświadczyli Bismarckowi: zaiste nie jest Kościołem katolickim instytucja, w której przyjęto niemoralną i despotyczną zasadę, że rozkaz zwierzchnika bezwzględnie uwalnia człowieka od własnej odpowiedzialności. Jeżeli na sprawowanie władzy w Kościele zaczynają wpływać prywatne opinie lub ograniczenia duchowe i moralne, konieczna jest merytoryczna krytyka, a może nawet osobiste upomnienie, zwłaszcza ze strony współbraci w kapłaństwie. Niezbywalnym zadaniem kurii rzymskiej, reprezentowanej przez Kolegium Kardynałów oraz Kongregację Nauki Wiary, jest wspieranie papieża w nauczaniu i równoważenie jego ewentualnych jednostronnych wypowiedzi. Święty Tomasz z Akwinu, którego nikt nie posądzi o relatywizację papieskiego prymatu i cnoty posłuszeństwa, interpretował konflikt w Antiochii podobnie jak przed nim uczynił to święty Augustyn. Utrzymywał mianowicie, że w pewnych okolicznościach braterskie upomnienie jednego apostoła przez drugiego bądź krytyka wobec zajmującego wyższe stanowisko jest nie tylko prawem, lecz wręcz obowiązkiem. Nie oznacza to, że ktokolwiek z powodu swojej prywatnej opinii może sprowadzać do rangi prywatnej opinii wypowiedzi magisterium, by nie podlegać autentycznemu i zdefiniowanemu nauczaniu Kościoła. Nie przeczy temu przykład przywołany przez świętego Ignacego w ćwiczeniach duchownych, w którym mowa o całkowitej zgodności naszego myślenia i postrzegania z Kościołem katolickim. Trzeba być zawsze gotowym wierzyć, że to, co ja widzę jako białe, jest czarne, jeśli tak to określił Kościół hierarchiczny. Nie ma powodu, by toczyć tu z jezuitami polemiki dotyczące ślepego posłuszeństwa, które, o ironio, wytykano im podczas Kulturkampfu w absolutystycznych Prusach. Tajemnic wiary nie da się przecież zrozumieć przy pomocy zasad i władz przyrodzonego rozumu, lecz wyłącznie dzięki nadprzyrodzonemu światłu Ducha Świętego.
Oczy naszego ciała nie widzą w krzyżu zbawienia, które wbrew wszelkim pozorom dostrzegają jednak oczy naszej wiary. Nie chodzi zatem o pewność postrzegania zmysłowego jako takiego, lecz jego stosunek do prawdy nadprzyrodzonej. Zakonne śluby posłuszeństwa, zwłaszcza jezuicki ślub szczególnego posłuszeństwa papieżowi, trzeba jednak wyraźnie odróżnić od religijnego posłuszeństwa wszystkich wiernych wobec Kościoła i papieża. Papież, który został ukształtowany przez duchowość swojego zakonu, sprawując urząd, nie może jej mylić z uniwersalnym posłuszeństwem, którego może oczekiwać od biskupów i kapłanów, a także kardynałów Świętego Kościoła Rzymskiego. Na koniec należy powiedzieć jeszcze o jednym, a mianowicie o tym, że cywilną władzę papieża w państwie watykańskim z jego instytucjami oraz Stolicy Apostolskiej jako podmiotu prawa międzynarodowego należy ściśle oddzielić od religijnej władzy nad Kościołem powszechnym, przy czym w tym pierwszym wymiarze biskup Rzymu może domagać się lojalności wyłącznie od swoich pracowników, ale nie od wiernych. Pełnia władzy apostolskiej nie oznacza nieograniczonego zwierzchnictwa w sensie świeckim, lecz wręcz przeciwnie, jego rygorystyczne ograniczenie do gwarantowania jedności Kościoła w tożsamości jego wiary w Syna Bożego zesłanego w pełni czasów. Powierzona władza jest najściślej powiązana z objawieniem. Jednak Piotr może utrzymywać wspólnotę wierzących, którą szatan wstrząsa i przesiewa, by oddzielić ziarna od plew, w wierności Chrystusowi wyłącznie mocą Bożą. Ja prosiłem za Tobą, żeby nie ustała Twoja wiara. Nie ma też w Kościele i w świecie żadnej siły, która by przeszkodziła papieżowi w utwierdzaniu jego braci w wierze. Reforma Kościoła może polegać wyłącznie na jego odnowieniu w Chrystusie. On, jako głowa, jest źródłem i sercem jedności wiernych. Papież i biskupi muszą spoglądać na niego, a nie polegać na opiniach środków masowego przekazu. Potrzeba chwili to więcej wiary i świadectwa, a mniej polityki i walki o władzę. W tym sensie wszystkie drogi powinny prowadzić do Rzymu, do grobów apostołów i męczenników Piotra i Pawła, którzy przez Jezusa Chrystusa otrzymali łaskę i urząd apostolski, aby ku chwale Jego imienia pozyskiwać wszystkich pogan dla posłuszeństwa wierze. Apostoł narodów adresuje swój list do wszystkich zamieszkałych w Rzymie, umiłowanych Boga, powołanych świętych. Potem dodaje: składam dzięki Bogu mojemu przez Jezusa Chrystusa za was wszystkich, ponieważ o wierze waszej mówi się po całym świecie. Na tym polega posługa Kościoła Rzymskiego wraz z papieżem i kardynałami, w której po dziś dzień muszą pielęgnować wiarę i jedność Kościoła katolickiego.
W swoim najwyższym urzędzie nauczycielskim papież jednoczy cały Kościół i wszystkich jego biskupów w identycznym wyznaniu. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. W tej właśnie misji biskup Rzymu jest skałą, na której Jezus nieustannie aż do skończenia świata będzie budował swój Kościół. Jezus dał Piotrowi klucze, aby otwierał ludziom bramę do nieba, do Królestwa Bożego, którym jest sam Pan. Istotnie Syn Boży w przyjętej przez Niego ludzkiej postaci jest bramą prowadzącą do owiec Bożej trzody. Do jej pasienia wyznaczył świętego Piotra oraz biskupów pozostających z nim we wspólnocie. On pozostaje Zbawicielem wszystkich ludzi, a papież, biskupi i kapłani są tylko sługami jedynego pośrednika między Bogiem a ludźmi. Ich zadaniem nie jest obdarzanie łaską, ale sakramentami łaski. Więcej w książce kardynała Gerharda Müllera Jedność wiary. Odpowiedzialność Rzymu za Kościół powszechny. Wydawnictwo Esprit.